Trenerze, pierwszy wyjazd w roli trenera to ważny mecz. A Konin to nieobliczalna drużyna, to już wiemy.
No tak jak pokazała ostatnie kolejki, Medyk potrafił wygrać z Czarnymi Sosnowiec, potrafił przegrać w Olsztynie, ale my w tym mikrocyklu przede wszystkim skupialiśmy się na sobie, na poprawie tych deficytów, które były w poprzednim meczu. Nie zapominamy o nim, bo Górnik Łęczna przegrywa 3-0, siedzi to w głowach i nie tylko dlatego jeszcze ciężej pracowaliśmy, żeby wyjść jutro i wrócić na tą ścieżkę wygranych meczów.
Przede wszystkim na jakie elementy zwracaliśmy uwagę w tym mikrocyklu?
Znaczy mikrocykl, no nie lubię tak mówić przed meczem, na co zwracaliśmy uwagę. Miejmy nadzieję, że gameplan, który mamy, organizację, którą ułożyliśmy, czy w obronie wysokiej, czy w obronie niskiej, poskutkuje i z Konina wyjedziemy z 3 punktami.
No jasne, taki jest plan. Najważniejsze są te 3 punkty i tego życzymy.
Jasne, 3 punkty są bardzo ważne, ale też chodzi nam o dobrą grę, zorganizowaną, cierpliwą, kulturalną i Górnik Łęczna chcemy, żeby w ten sposób grał. Cierpliwie, skutecznie i z uśmiechem na twarzy.
Po meczu mamy przerwę na reprezentację. To będzie troszeczkę dłuższy moment, kiedy będziemy mogli się skupić na treningu. Mamy już plan na ten czas?
Plan jest, ale skupiamy się teraz na jutrzejszym meczu i wtedy będziemy spokojnie gdzieś patrzeć w przyszłość, bo bardzo ważne jest zwycięstwo przed tą przerwą, żeby drużyna w dobrych nastrojach przyszła do poniedziałkowego treningu i te 2 tygodnie są dla nas, żeby po tej przerwie zespół jeszcze wyglądał lepiej niż w tym mikrocyklu, bo jestem naprawdę zadowolony. Dziewczyny włożyły mnóstwo zdrowia, wysiłku, duża intensywność na treningach, koncentracja, więc ja jestem zadowolony z pracy, którą wykonaliśmy przed tym meczem.